Warszawo ma, o Warszawo ma, wciąż płaczę, gdy ciebie zobaczę. Warszawo, Warszawo ma.
Tadeusz Katelbach. Spowiedź pokolenia. Klimat Warszawy. Warszawa moich lat dziecinnych i młodzieńczych, słowem Warszawa kilkunastu lat poprzedzających wybuch wojny 1914-1918, była miastem tętniącym życiem. Po 1905 roku rozwijała się w oczach. Niemal codziennie z ulicy Hortensji droga prowadziła przez pobliski plac Warecki, późniejszy plac Napoleona. Z miesiąca na miesiąc i z roku na rok zmieniał on swój wygląd. Budowała się nowa poczta. Wokół placu, na velodromach, na których bądź kształciłem się w sztuce jeżdżenia na rowerze, bądź też oddawałem się w zimie sportowi łyżwiarskiemu, powstawały duże domy. Ruch budowlany rozwijał się wszędzie, nadając miastu cechy nie tylko nowoczesności, ale zamożności. <clears throat> Architekci, Polacy, dbali o to, aby styl budowli był na wskroś zachodni. Przeważał wpływ Wiednia i Paryża. Warszawiacy cieszyli się rozbudową swojego miasta. W niedzielę sznury osób, a w późniejszej Alei 3 Maja oglądały postępy budowy wiaduktu i mostu, który już w trakcie budowy nazwany został oczywiście nieoficjalnie Mostem Poniatowskim. A jakżeż radowała nas myśl, że miastu przybędzie nowoczesny teatr polski projektowany przez Przybylskiego. Opowiadano sobie w Warszawie o tym teatrze cuda, a jego otwarcie Irydionem Krasińskiego było bez przesady uroczystością narodową. Cieszyliśmy się, że w związku z powstaniem Teatru Polskiego przybywają nam wybitni aktorzy krakowscy, jak bracia Józef i Maksymilian Węgrzynowie, Sosnowski i inni. Warszawa kochała zawsze teatr i swych aktorów. Łaziliśmy bowiem do teatrów niemal od dziecka.
Nie przesadzę, gdy powiem, że od 15 roku życia nie było poważniejszego spektaklu, którego bym nie oglądał. Przypominam sobie doskonale, gdy Zelwerowicz uruchomił teatr na Bielańskiej w podwórzu na wprost budującego się gmachu przyszłego Banku Polskiego i wystawił ze skreśleniami cenzury rosyjskiej Wesele Wyspiańskiego. Lecieliśmy na spektakl dosłownie z bijącym sercem, a Orlątko Rosztanda w Teatrze Wielkim ze świetnym Osterwą, a Fryderyk Wielki z Kamińskim, a Cyganeria Warszawska w koncertowym zespole z Frenklem, Wojdałowiczem, Śliwickim, Knake, Zawadzkim, a Obrona Częstochowy ze starym Ładowskim w roli Kordeckiego, z tłumem rycerstwa polskiego walczącego na wałach obleganego klasztoru. Żyliśmy pełnią życia kulturalnego w rozbudowującym się szybkim tempie mieście, bogatym tradycją dumnej walki z najeźdźcą. Niedzielne przechadzki z ojcem poświęcone były między innymi zapoznawaniu się z tą tradycją. Często marszruta tych wycieczek prowadziła na Stare Miasto, pełne wspomnień związanych z insurekcją kościuszkowską, z rewolucją 1831 roku i powstaniem 1863 roku. Innym razem szło się alejami ujazdowskimi ku Belwederowi i Łazienkom. Pamiętam, że w starszych klasach gimnazjum, a później w czasach studenckich łaziliśmy 29 listopada pod pomnik Sobieskiego i głośno odtwarzaliśmy sobie dzieje nocy listopadowej, pewni chwili, gdy będziemy realizowali buntownicze hasła podchorążych. Pociągał nas szczególnie romantyzm tej pamiętnej nocy. Mimo więc kagańca cenzury rosyjskiej żyliśmy pełnią własnej kultury. Każda biblioteka domowa była wcale dobrze zaopatrzona w dzieła literackie o niecenzuralnej treści, ukazujące się w Galicji. Nie wiem, jak to się działo, ale wiem, że było ich pełno i że stale napływały świeże. Podobnie działo się z wydawnictwami ukazującymi się w Poznaniu. Wszystko, co działo się na ziemiach polskich, znajdowało żywy oddźwięk w Warszawie. Od dzieciństwa zakres naszych zainteresowań nie ograniczał się nigdy do Warszawy względem do granic Królestwa Kongresowego. Z Kresami Wschodnimi, zwłaszcza z Wilnem, Kownem, Kijowem, mieliśmy jak najżywszy kontakt. To samo mimo kordonów granicznych z Krakowem i Lwowem, w ogóle z całą Małopolską.
Ale tak samo żywo reagowaliśmy na wszystko, co działo się w Poznańskiem, a nie zapomnę nigdy powszechnej radości z powodu szybkich postępów odrodzenia narodowego na Górnym Śląsku. Byliśmy zżyci od dzieciństwa z nazwiskami wybitnych działaczy politycznych wszystkich zaborów. Dzięki temu nie mieliśmy w sobie zaściankowych kompleksów, prócz może jednego kompleksu – miłości swego miasta i dumy, że jest ono nadal, mimo tyloletniej niewoli politycznej, stolicą rozdartego na trzy zabory narodu. Rosjanie byli, ale dla nas tak jakby ich nie było. Na co dzień dosłownie nie istnieli. Wśród tylu domów, które znałem w Warszawie, przypominam sobie tylko jeden, w którym na jakimś oficjalnym przyjęciu wielkanocnym spotkałem urzędnika rosyjskiego. Urzędów rosyjskich unikaliśmy, a do policjanta, zwanego stójkowym, lub do żandarma zwracaliśmy się po polsku. Najbardziej baliśmy się szpiclostwa rosyjskiego. Było doskonale zorganizowane, technicznie wyszkolone, w całym tego słowa w znaczeniu azefowskie, operujące wcale licznym sztabem prowokatorów, wśród których niestety nie brakowało sprzedajnych polskich kanalii. Najbardziej nienawidziliśmy napędzonego urzędnictwa rosyjskiego, a zwłaszcza młodzieży rosyjskiej płci obojga oraz oficerów, dla których Warszawa była już uosobieniem świata zachodniego, małym Paryżem. Zabawienie się w Warszawie należało tak samo do szyku, jak w Kałudze czy Astrachaniu, używanie warszawskich platerów Frageta. Oficerowie rosyjscy rzucali pieniędzmi, rozbijając się po nocnych lokalach, zwłaszcza najbardziej znanych, w Akwarium na Chmielnej i Renesansie na Nowym Świecie. Pieniądze rosyjskie wpływały demoralizująco na miasto. Najniebezpieczniejszą jednak kolumnę rusyfikacyjną widzieliśmy w młodzieży rosyjskiej, asymilującej się z naszym miastem. Rosja pchała tę młodzież masowo do Warszawy. Gdy po strajku szkolnym 1905 roku opustoszały mury gimnazjów rosyjskich oraz rosyjskiej Politechniki i Uniwersytetu, z najodleglejszych krańców Rosji zaczęli zjeżdżać do Warszawy młodzi Rosjanie. Rosyjski Uniwersytet Warszawski otworzył nawet swoje podwoje dla tak zwanych seminarzystów, to jest młodzieńców posiadających zaledwie kilkuklasowe wykształcenie gimnazjalne.
Towarzystwo to odcinało się jaskrawo swym zgoła wschodnim wyglądem od zachodniego tła miasta i jego mieszkańców. Gęby czysto kałmuckie. Czarne czapy o olbrzymich, okrągłych rondach, obwisłe szynele, a w zimie z reguły przedziwnych rozmiarów kalosze. W czasie każdej urzędowej manifestacji rosyjskiej, a pamiętam taką na 300-lecie dynastii Romanowych, ci rosyjscy mołojcy maszerowali ulicami Warszawy, niosąc portrety cara Mikołaja II, carycy oraz święte ikony prawosławne. Swoiście wschodniego posmaku tym obchodom dodawał jeszcze widok znienawidzonych prawosławnych popów, rusyfikatorów zapamiętałych naszych kresów wschodnich oraz bliskiego Warszawy, Podlasia i Chełmszczyzny. Patrzyliśmy na te wiernopoddańcze manifestacje Warszawy jak na szopy zabawne. Gdy zmarł znienawidzony generał gubernator Warszawy Skałon, zrobiono i nam przymusową galówkę. Skałona chowano z wyjątkową pompą. Orkiestrami, oddziałami wojska złożonego z rosłych dwumetrowych chłopów. Cała Warszawa żegnała śmiertelne generalskie szczątki z radosnym westchnieniem, które miało znaczyć jednego drania mniej. Pamiętam, że z paru kolegami znaleźliśmy się na Placu Saskim, otoczonym kordonem grenadierów, aby przyjrzeć się rosyjskiej urzędowej szopie. Cerkiew zdobiąca ten piękny plac, na którym odbywały się ostatnie rewie Wojska Polskiego w Warszawie, była wprawdzie nieskończona, lecz Rosjanie już organizowali tu niejako u stóp symbolu panowania carskiego prawosławia nad Polską swoje obchody i uroczystości. Spoza grenadierskich kordonów, od których wionął ostry zapach charakterystycznego dziegciu, obserwowaliśmy maszerujące kolumny rosłych żołnierzy, błyszczących wojskowych na pięknych koniach oraz różnych nieznanych nam warszawskich dostojników rosyjskich. Bawił nas ten widok. Byliśmy zbyt radośnie nastrojeni śmiercią Skałona, aby mogli zdobyć się nawet w stosunku do tego obcego rosyjskiego tłumu czynowników i żołdactwa na uczucie nienawiści. Często zresztą zadawałem sobie pytanie, czy nienawiść jest w nas silniejsza od uczucia pogardy. I zawsze dochodziłem do wniosku, że Warszawa bardziej pogardza Rosjanami niż ich nienawidzi. W gimnazjum nieśliśmy obowiązkowe rosyjskie przedmioty, język rosyjski, geografię i historię. Wykładali je Rosjanie.
W większości byli to liberałowie sympatyzujący z Polakami. Pamiętam ich nazwiska doskonale. Fischer, Szadurski, Olenin. Lubiliśmy ich szczerze tak samo, jak szczerze zachwycaliśmy się klasykami rosyjskiego romantyzmu, Puszkinem czy Lermontowem. Broniliśmy się natomiast, powiem świadomie, przed filozofią Tołstoja. Przyznawałem, że Dostojewski, Gorki czy Andrejew są pisarzami wielkiej miary, ale ani ja, ani moi koledzy nigdy nie rozczytywali się w tej literaturze. Była nam szczerze obca. Osobiście lubiłem Gogola, Turgieniewa, Czechowa i Awiarczenkę. Nienawidziliśmy naprawdę ochrany i policji. Resztą pogardzaliśmy. Zdaje mi się, że w tej materii cała Warszawa była solidarna. Na co dzień jak gdyby nie widzieliśmy Rosjan, żyjąc pełnią własnego polskiego życia, mając od dzieciństwa oczy i uszy otwarte na to, co się dzieje za kordonami granicznymi. To samo czuła i myślała inteligencja pracująca, tak samo myślał uświadomiony robotnik, rzemieślnik, a nawet strachliwy burżuj, nie mówiąc o temperamentliwych antkach i różnego gatunku knajakach, od których roiła się zawsze Warszawa. Taki już dziwny był klimat tego miasta, że nawet tak zwane męty cechował swoisty patriotyzm i dumna, pogardliwa postawa wobec zaborcy. Udzielał się on także części zasiedziałych z dawna zrosłych z miastem zasymilowanych Żydów polskich. Odcinali się oni od tak zwanych Litwaków, czyli Żydów rosyjskich, szwargocących po rosyjsku, obcych przybyszów, też swoistych rusyfikatorów. W patriotycznych ruchach wyzwoleńczych Warszawy brały zawsze udział jednostki pochodzenia żydowskiego, świadcząc krwią, a często życiem, swą przynależność do polskości. Patriotyzm Warszawy pozbawiony był wszelkiej pozy. Koturny, były widziane wyraźnie niepopularne i wywoływały zawsze pikantne reakcje. Warunki polityczne odzwyczajały to miasto od teatralno-patriotycznych uroczystości, które celebrował patetyczny Kraków. Jeśli miały one miejsce, odbywały się w poważnym skupieniu, bez wszelkiej zewnętrznej ornamentacji.
Często pogrzeby przybierały charakter politycznych manifestacji. Pamiętam takie dwa pogrzeby. Poetki Deotymy, a przede wszystkim pogrzeb Bolesława Prusa. Tysiące ludzi różnych warstw i zawodów, a przede wszystkim cała młodzież polska Warszawy odprowadzała na cmentarz Powązkowski zwłoki wielkiego pisarza. Panował niewymuszony porządek, choć nie było żadnego ustalonego ceremoniału. Były tłumy, imponujące tłumy polskiej Warszawy. Warszawa lubiła się śmiać i nade wszystko ceniła zawsze dobry dowcip. A że w dodatku nie pogardzała zabawą huczną i wesołą, że operetkę miała pierwszorzędną, więc na zewnątrz dla obcego przybysza nieznającego tajników jej poddaszy i suteren, mieszkań i mieszkanek, mogła robić wrażenie miasta lekkomyślnego i pustego. Lecz myśmy wiedzieli, że tak nie jest. Wiedzieliśmy, że pod tą zewnętrzną powłoką lekkomyślności, kpinkarstwa i śmiechu bije gorące serce tego miasta o wielu obliczach. Miasta wykuwającego w podziemiach konspiracji nową ideologię Polski walczącej. Miasta pracy fizycznej i wielkiego ruchu kulturalno-naukowego. Miasta wspaniałych teatrów, wybitnych melomanów i kołtuńskiej przeciętności. Miasta ścierających się prądów społeczno-politycznych, miasta poważnych koncertów i katarynek podwórzowych. Miasta pięknych balów i apaszowskich spelunek Powiśla, Woli i Czerniakowa. Miasta rozpusty, małomieszczańskiego purytanizmu i katolickiej bigoterii. Właśnie ta wielostronność Warszawy stanowiła jej szarm, jej przedziwny, zupełnie swoisty wdzięk i urok, który wiązał nas z jej murami dozgonną miłością. Warszawa była ciekawa, po prostu zawsze ciekawa. Nic wtedy dziwnego, że marząc i myśląc o przyszłej walce z Rosją, umiejscawiałem sobie zawsze w czasie tej walki na ulicach Warszawy. Uczestniczyć czynnie w jej wyzwoleniu, współdziałać w dziejowym akcie, przywracającym znowu w świecie rodzinnemu miastu tytuł stolicy niepodległej Polski. Taki był obraz powstały w młodzieńczej wyobraźni, podniecany stale wypadkami poprzedzającymi wybuch konfliktu wojennego, atmosferą szkoły polskiej, tajnej organizacji ideowej i konspiracyjnych przygotowań wojskowych. Warszawę kochaliśmy, kochaliśmy żarliwie, młodzieńczo, bezkrytycznie.
Warszawo ma, W oku mym łza, bo nie wiem, czy jeszcze zobaczę cię jutro, Warszawo ma.